Witaj. Dzisiaj zapraszam Cię do medytacji przypomnienia powołania i planu duszy. Jeśli szukasz swojego miejsca w życiu, sensu albo kierunku, ale jednocześnie masz dość presji, żeby w końcu wreszcie wiedzieć, to ta medytacja jest przestrzenią, w której możesz pozwolić, by to, co ważne, samo się przypomniało. Usiądź więc albo połóż się tak, żeby Twoje ciało mogło naprawdę odpocząć. Nie poprawiaj nic na siłę. Pozwól sobie być dokładnie tam, gdzie teraz jesteś. Zamknij oczy i przez chwilę po prostu oddychaj. Nie zmieniaj oddechu i nie kontroluj go. Pozwól, żeby sam znalazł swój rytm. Pozwól sobie teraz wysłać intencję. Nie po to, żeby coś wymusić poprzez tą medytację, ale żeby zrobić miejsce, intencję otwartości, zgody na to, by to, co ważne, mogło się dziś poruszyć. Poczuj miejsca, w których Twoje ciało styka się z podłożem. Poczuj jego ciężar. Poczuj, że możesz się oprzeć.
Nic nie musisz dziś osiągnąć. Nic nie trzeba udowadniać. Niczego nie musisz rozumieć. Pozwól, żeby z każdym wydechem opadało napięcie, które nosisz w sobie jako pytanie. Co mam robić? Jaki jest mój sens? Czy idę dobrą drogą? Na ten moment pozwól, żeby te pytania ucichły. Wyobraź sobie teraz, że schodzisz z poziomu głowy nieco niżej, do klatki piersiowej, do brzucha, do wnętrza. Tam, gdzie nie ma presji, tam, gdzie nie ma porównań, tam, gdzie jest prawda, zanim ją nazwiesz. Powiedz do siebie w myślach albo wyszeptaj: nie muszę niczego szukać. To, co prawdziwe, już we mnie jest. Teraz zapraszam Cię do delikatnego wspomnienia. Nie szukaj go na siłę. Pozwól, żeby samo się pojawiło.
Przypomnij sobie moment w życiu, w którym czułeś się najbardziej sobą. Nie najlepszą wersją, nie idealną, ale prawdziwą. To może być bardzo zwykła chwila, bez wielkich decyzji, osiągnięć czy sukcesów. Zwróć uwagę nie na obraz, ale na jakość tego stanu. Jakie to było uczucie w ciele? Poczuj je teraz. Czy jest to lekkość, głęboki pokój, obecność, ciepło, a może cisza? Pozwól, żeby to uczucie teraz delikatnie się rozlało, jakby przypominało Twojemu ciału. Tak, to jestem ja. I teraz usłysz nie jako myśl, ale jako wewnętrzną wiedzę. Powołanie nie jest rolą, którą masz odegrać. Nie jest zawodem, który musisz wybrać. Nie jest misją, którą trzeba wypełnić perfekcyjnie. Powołanie to jakość Twojej obecności. To sposób, w jaki oddychasz życiem.
To to, co zostaje, gdy przestajesz się dopasowywać. Możesz teraz zadać pytanie bardzo łagodnie, bez nacisku. Co we mnie chce się wyrażać? Jaką jakością chcę być w świecie? Nie czekaj na odpowiedź w formie zdania. Pozwól, by przyszła jako uczucie, obraz, słowo albo cisza. Wszystko jest właściwe. Jeśli nic się nie pojawia, to też jest odpowiedź. Czasem dusza mówi: jeszcze się ugruntuj, jeszcze bądź. Wyobraź sobie teraz, że przed tobą jest ścieżka. Nie widzisz jej końca, nie znasz mapy, ale jedno wiesz. Każdy krok, który jest zgodny z tobą, jest krokiem we właściwą stronę. Nie musisz znać całego planu duszy. Wystarczy jeden krok, jedno tak dla siebie, jedno nie dla tego, co już nieprawdziwe.
Pozwól, żeby w Twoim ciele osiadło zdanie. Moje powołanie przypomina mi, kim jestem. Nie pcha mnie, nie naciska, nie straszy, lecz prowadzi spokojnie. Weź teraz jeden spokojny, głębszy oddech i jeszcze jeden. I wyszeptaj wewnątrz siebie w swoim tempie. Jestem na właściwej drodze. Ufam. Pozwól teraz, żeby wszystko, co się dziś pojawiło, po prostu w tobie było. Nie próbuj tego chwytać, nie nazywaj i nie zamykaj w decyzji, bo twoją rolą nie jest spełniać powołanie. Twoją rolą nie jest go realizować, udowadniać ani kontrolować. Twoją rolą jest żyć prawdziwie, oddychać sobą, być w kontakcie, być obecnością. Powołanie nie potrzebuje Twojego wysiłku, potrzebuje Twojej zgody.
Zgody, żebyś był sobą, nawet wtedy, gdy to jest niewygodne. Zgody, żebyś przestał udawać, że wiesz, dokąd to wszystko prowadzi. Bo powołanie nie jest drogą, którą masz przejść. Jest ruchem, który chce przepłynąć przez Twoje życie. Im mniej je chwytasz, tym wyraźniej się objawia. Im mniej próbujesz nim sterować, tym naturalniej się spełnia. Pozwól więc, żeby Twoje życie stało się przestrzenią, przez którą powołanie może się wydarzać. Bez presji, bez udowadniania. Wystarczy, że jesteś uważnie, prawdziwie, w zgodzie ze sobą. I to wystarczy. Weź teraz spokojny, głęboki wdech i długi wydech. Poczuj swoje ciało. Poczuj ziemię pod sobą. A kiedy będziesz gotowy, wróć powoli, w swoim czasie. Ale zanim wrócisz całkiem do codzienności, zatrzymaj się jeszcze na chwilę.
Jeśli w trakcie tej medytacji pojawiła się jakaś myśl, obraz, uczucie, impuls, nawet bardzo niejasny, potraktuj go jak zaproszenie. Nie musisz od razu wiedzieć, co z nim zrobić. Wystarczy jeden mały krok. Może to być zapisanie jednej myśli, jednego zdania, jednego słowa, albo decyzja, żeby dziś lub jutro zrobić coś drobnego, ale zgodnego z tobą. Powołanie nie potrzebuje wielkich ruchów, potrzebuje uważności i odpowiedzi na to, co właśnie się pojawia. Więc jeśli możesz, po tej medytacji zapisz to, co przyszło. To będzie jak okazanie szacunku dla Twojej drogi życia. I na koniec podziękuj sobie za zatrzymanie, za gotowość słuchania, za to, że pozwalasz życiu przemawiać przez Ciebie zawsze i w swoim czasie. A ja dziękuję Ci za to spotkanie, za Twoją obecność i za zaufanie temu procesowi. Dziękuję.